Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, zjednoczmy się w modlitwie do Ducha Świętego, prosząc o noc pełną pokoju i spokoju. W tej świętej chwili zapraszam Was, abyście całkowicie oddali swoje serca i myśli boskiej obecności Boga. Niech ta modlitwa będzie nie tylko aktem pobożności, ale głębokim spotkaniem z Duchem Świętym, który nas pociesza, umacnia i napełnia swoim nieskończonym pokojem. Pozostańcie z nami do końca tego filmu, nie tylko jako wyraz wiary i szacunku, ale także aby szeroko otworzyć drzwi duszy i pozwolić, aby łaska Boża nas zalała. Niech to będzie okazja, by pozwolić się otulić miłosiernej miłości naszego Pana i odpocząć w Jego opiekuńczych ramionach. Nie zapomnijcie podzielić się tą modlitwą z waszymi bliskimi, abyśmy razem mogli wznosić nasze błagania do nieba i życzyć sobie nawzajem nocy odpoczynku pod czułym spojrzeniem Ojca. Niech Duch Święty udzieli nam ulgi i spokoju, których pragniemy, i niech Jego pokój zapanuje w naszych sercach. Amen. Umiłowany Ojcze Niebieski, w tej chwili skupienia i ciszy przychodzę przed Ciebie z otwartym sercem pełnym wdzięczności. Przez Ducha Świętego staję pokornie w Twojej obecności, aby chwalić Twoje święte imię i uznać Twoją nieskończoną dobroć w moim życiu. Dziękuję Ci, Panie, za ten miniony dzień, za każdą chwilę, w której czułem Twoją miłość, podtrzymującą mnie, prowadzącą i chroniącą pośród moich prac, myśli i spotkań. Błogosławię Cię, Panie, za każde widzialne i niewidzialne błogosławieństwo, które na mnie zesłałeś, za te radości, które rozświetliły mój dzień, a także za wyzwania, które pozwoliły mi wzrastać w wierze i sile. Chociaż czasami moje oczy nie dostrzegają w pełni Twojego dzieła, wiem, że w każdej chwili działasz na rzecz tych, którzy Cię kochają. Duchu Święty, słodki gościu duszy, dziękuję Ci za bycie moim stałym towarzyszem. Ty, który oświecasz moje kroki i pokrzepiasz moje serce, pozostań ze mną tej nocy. Ty znasz ciężar moich trosk i najgłębsze pragnienia mojej istoty. Dlatego dzisiaj chcę złożyć w Tobie wszystko, co niepokoi mój umysł i zakłóca mój pokój. Oczyść mojego ducha z wszelkiego lęku, z wszelkiej niepewności i zastąp je swoim doskonałym spokojem, tym pokojem, który tylko Ty możesz dać. Panie, w swojej ogromnej miłości otoczyłeś mnie ludźmi, którzy są odbiciem Twojej czułości i opatrzności.
Dziękuję Ci za moją rodzinę, za moich przyjaciół, za tych, którzy dzisiaj przeszli moją drogą, czy to bliscy, czy nieznajomi. Błogosław im, Panie, strzeż ich życia i napełnij ich swoją miłością. Niech w każdej relacji mogę odzwierciedlać Twoje światło, siejąc słowa i gesty dobroci, budując mosty braterstwa i pojednania. W tej świętej chwili, Duchu Święty, oddaję się w Twoje ręce. Otocz mój dom swoją obecnością, okryj mój odpoczynek swoim płaszczem pokoju. Niech każdy zakątek mojego życia będzie zamieszkany przez Twoją łaskę. Niech moje serce spocznie w pewności, że w Tobie jestem bezpieczny. Chwalę Cię, Panie, bo nigdy mnie nie opuszczasz, bo Twoja wierność jest wieczna, a Twoja miłość jest moją ucieczką. A gdy zaświta nowy dzień, niech moje pierwsze myśli będą dziękczynieniem za dar życia i za możliwość dalszego kroczenia z Tobą za rękę. Powierzam Ci tę noc, mój odpoczynek i wszystko, czym jestem, z pełną ufnością, że w Tobie znajduję schronienie i siłę. Duchu Święty Boży, źródło pocieszenia i pokoju, tej nocy padam przed Twoją obecnością z otwartym sercem i duszą spragnioną Twojej miłości. Przychodzę do Ciebie z pokorą, szukając schronienia w Twojej nieskończonej czułości, pragnąc poczuć słodycz Twojego towarzystwa w tych chwilach ciszy. Jesteś drogocennym darem, który Ojciec i Syn nam udzielili, żywym płomieniem, który rozświetla ciemność i łagodnym powiewem, który uspokaja strapione serca. Dziś oddaję się Tobie, prosząc, abyś zamieszkał we mnie i napełnił mnie swoją łaską. Przyjdź, o Duchu Święty, i spocznij na mnie swoim spojrzeniem. Swoim boskim światłem rozprosz wszelki cień lęku, który próbuje zakłócić mój odpoczynek. Wylej na moją istotę niebiański pokój, ten pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, który nie zależy od okoliczności, ale wypływa z pewności, że Ty jesteś moim obrońcą i przewodnikiem. Oddal od mojego umysłu wszelki niepokój, ucisz hałasy świata i uspokój wzburzone bicie mojego serca. Niech tej nocy moja dusza spocznie w bezpieczeństwie, wiedząc, że jestem pod Twoją potężną opieką. Błagam Cię, Duchu życia, odnów moje siły i odrestauruj mojego ducha. Jeśli zmęczenie ciąży na moich barkach, jeśli troski próbują zakłócić mój odpoczynek, weź to wszystko w swoje ręce i zabierz daleko.
Chcę Ci oddać każdą troskę, każdą walkę, każdą ranę, abyś przemienił je w okazję do łaski i wzrostu. Niech moja wiara w Ciebie będzie mocną kotwicą pośród każdej burzy. Niech moje zaufanie do Twojej wierności będzie silniejsze niż jakakolwiek wątpliwość, która próbuje mnie osłabić. O boski Pocieszycielu, uczyń tę noc czasem błogosławieństwa i odnowy. Niech każde uderzenie mojego serca głosi Twoją miłującą obecność. Niech każdy oddech będzie świadectwem Twojej bliskości. Okryj mój dom swoim płaszczem ochrony, strzeż mojego odpoczynku i moich bliskich, oddalając wszelkie niebezpieczeństwo i wszelki niepokój. Niech mój sen będzie spokojny, wolny od lęków, zanurzony w słodkiej pewności, że Ty czuwasz nade mną. Duchu Święty, Tobie ufam. W Twojej miłości odpoczywam. W Twojej obecności znajduję schronienie. Dziękuję Ci za Twoją wierność, za Twoją niewyczerpaną czułość, za bycie moją tarczą i moją siłą. Gdy się obudzę, niech moja dusza Cię chwali, a moje serce napełni się wdzięcznością za nowy dzień, który mi dasz. I niech w każdym kroku, w każdej myśli, w każdej decyzji czuję Twoją prowadzącą rękę i Twój pokój panujący w moim życiu. Amen. Mam nadzieję, że te szczere modlitwy dotknęły Twojego serca i zapaliły płomień miłości i nadziei. Chociaż życie jest pełne trudności, nie zapominaj, że Bóg jest zawsze przy Tobie, kocha Cię bezwarunkowo i jest gotów wysłuchać wszystkich Twoich myśli. Niech Słowo Boże oświetla każdy Twój krok, aby miłość Boża ogrzewała Twoją duszę, a łaska Boża podtrzymywała Cię w pokonywaniu wszelkich prób. Zapraszam Cię do dzielenia się tymi przesłaniami miłości z otaczającymi Cię ludźmi. Małe polubienie z Twojej strony jest wielką motywacją, abym kontynuował misję dzielenia się Słowem Bożym i dobrymi wartościami. Udostępnij ten film, aby Twoi przyjaciele i rodzina również otrzymali siłę i wiarę w miłość Bożą. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwoneczka powiadomień, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Zawsze pragnę towarzyszyć Ci na Twojej drodze wiary. Niech Bóg Was błogosławi, bracia i siostry.